Nie musisz tego cały czas nagrywać. Serek! O! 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 O!
Oj.
Daj kamerkę. Give me it now.
O nie, o. Oj.
Gdzie ona jest? O, siema. Skibidi toilet, skibidi, skibidi toilet.
Skibidi to.
Będzie skakał, widzowie, będzie skakał. Jezus!
Idziemy już?
Ej, bo on... <laughs> Jezus Maria! I am
Dead.
Jezus Maria. Jedziemy!
Okay, let's go.
Nie.
Dobranoc. Idę sobie.
O mój Boże.
Ups.
O! Jezus Maria!
No nie, no znowu jakiś debil.
Floppy, zabij go! Strzelaj!
Strzelaj do niego!
No strzelam!
Jezus Maria, jak mogłeś? Uważaj, on jest niebezpieczny.
Ale nie ma ammo już.
Nie ma...
Koło ci zaraz zabiję.
Uważaj!
O, zaraz umrę.
Jezus Maria.
Oj.
Widzowie, idziemy z Scary Hallway. Co masz do powiedzenia?
Nie mam.
Aha. Widzowie.
Umarł. Ej,
Nie. Nie.
broń.
Fifi.
XD.
Nie. Spine! Gay dildo. Wall.
Ślepy zaułek.
No, guys, co sądzicie o dzisiejszej pogodzie?
Ja nie sądzę. Myślę, że jest tragiczna.
Oh!
Dzień dobry.
Guys, this is really scary!
Pomocy! Umieram. O mój Boże, oni będą skakać. Umarł. XD.
Ała.
No! No! O mój Boże, pomocy! O!
Co sądzisz o tej sytuacji?
Halo! O! O!
Powinniśmy...
Co ty robisz?
Dawaj. Jezus Maria.
Dzień dobry. O.
Guys, moja kolej. Let's go!
Ej, bo trampolina z...
Pomocy! Zaraz wyląduję na dachu pomocy. A... O mój Boże, on zjeżdża.
O mój Boże.
On umarł.
<laughs>
Jaka jest twoja reakcja na tą informację?
Tyle. Jupi! O kurde. Co jest? Nie, to jest...
Do widzenia.
O mój Boże. Ała, no jak ty zjeżdżasz? Ała. To nie jest warte tego.
Bro committed suicide.
Filip, nie. Filip!
On tam utknął. Dzień dobry.
Jezus! Jezus Maria!
Wydaje mi się, że właśnie spadłem z bardzo wysokiej wysokości. Do widzenia. O mój Boże, on umarł. On umarł, on skoczył. XD. Jaka jest twoja reakcja na tę informację?
Skoczył na bungee.
Co się dzieje?
Skibi.
O mój Boże!
Dzień dobry. Podcast. Ja, dobra, dzień dobry. Ja żyję.
Dzień dobry.
Chyba. To o czym chce pan porozmawiać dzisiaj?
Top 8 lifehacków numer 1, 2.
Numer 3.
I MVP pierwszy.
Okej. Dzisiejszy mi.
Widzowie, inflacja.
Pomoc. Dobra, idę się
Oni będą skakać. Skacz! Jezus Maria. Uuu!
Ciebie! Dzień dobry, do widzenia.
<laughs> Jezus Maria!
Nie.
Filip, jak ty wysoko poleciał. Jego nogi! Wróblewo. School! Widzowie, eksplorujemy ten straszny pomieszczenie jajko.
Nie widzisz mnie, nie widzisz mnie, ja nie istnieję.
Znaleźliśmy Menela.
Ja nie...
On się komunikuje kodem Morsa. Pedofil! Że tu spine. Widzowie! Bouncy spine! Widzowie, oni próbują uciec przed mną. Nie skacz! O mój Boże! Nie!
A, do widzenia.
Nie! Bone!
Bon. On mnie przyciąga!
Ja Widzowie! Widzowie! Widzowie, modlimy się o Filip.
No.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Co pan sądzi o tym?
Kaput.
Holy crap.
Co pan o tym sądzi?
Sus! Sus Among Us! That's so freaking funny. Bisex, <laughs> Paweł!
Ale to prawda.
Holy crap!
O, o! O co pan o tym sądzi? Co pan o tym sądzi?
Guys! Nie! Jezus Maria!
Pomocy!
Nie! Pomocy!
Umrę! Pomocy!
Pomocy! Pomocy!
Halo.